Hej, jestem Paulina i od piętnastu lat pracuję w branży sportowej. Niedawno zdecydowałam się otworzyć swoje własne studio treningowe. Chciałam zacząć pracować na własnych warunkach z klientem, który jest zdecydowany, wie, czego chce oraz jest w stanie podjąć długoterminową współpracę, która da realne efekty. Moim problemem przy otwieraniu studia było to, że nie wiedziałam, jak mam pozyskać wartościowych klientów i zapełnić swój grafik. Nie znałam się kompletnie na marketingu i sprzedaży. Bałam się, że nie będę w stanie utrzymać swojego studia i nie będę w stanie dotrzeć do odpowiednich odbiorców. Trafiłam na stronę Marka, FitMarketera, i jego oferta bardzo do mnie przemówiła. Poczułam, że Marek jest w stanie mi pomóc i dzięki niemu mogę nauczyć się umiejętności marketingowych, które były brakującym elementem mojego życia zawodowego. Na początku miałam obawy i wątpliwości i zastanawiałam się, czy to na pewno zadziała. Jednak już po konsultacji oraz po rozpoczęciu współpracy moje obawy okazały się kompletnie mylne. Zobaczyłam, że współpraca z Markiem niesie za sobą dużą wartość i przynosi realne efekty. Efektem współpracy z Markiem jest przede wszystkim stabilność finansowa oraz spokój. Już dziś nie boję się o to, że będę musiała zamknąć swoje studio i wiem, co mam zrobić, żeby pozyskać wartościowych klientów. Zyskałam umiejętności, dzięki którym moja jakość pracy wzrosła i daje ogromną satysfakcję. W ciągu dwóch miesięcy uzyskałam przychód około trzydziestu tysięcy złotych. Codziennie mam klientów na treningi personalne, klientów, którzy są zdecydowani, wiedzą, czego chcą, decydują się na dłuższe współprace, za które płacą z góry. Dzięki temu jakość mojego życia wzrosła, czuję się niezależna finansowo i stabilna zawodowo. Myślę, że gdybym nie podjęła współpracy z Markiem, byłabym zmuszona do tego, żeby zamknąć swoje studio i pewnie zostałabym w tym samym miejscu, w którym byłam wcześniej. Jeżeli zastanawiasz się nad podjęciem współpracy z Markiem, to radzę Ci po prostu zaufać. Naprawdę warto. Jego oferta jest wyjątkowa zarówno pod kątem przekazywanych wartości, przeprowadzenia przez proces rozwoju, jak i realnych efektów.